No. Tygiel. Tygiel. Dobra, sprawdźmy najpierw, o co chodzi. Okej. Sprawdźmy, ile mamy punktów. Dobra. Tu mamy dwanaście. Problem polega na tym, że my nie używamy tych broni za bardzo. O, to używamy na pewno. Dobra. To to w sumie można zrobić. Czas między namierzaniem znacznie szybsze namierzanie demonów. Dobra. No po co ja mam namierzać demony, jak ja w nie celuję z tych rakiet, a nie tam kurde namierzać, co ja jestem. Cheater? Dostań się do grobowca i odzyskaj tygiel. Nice. O, moja ulubiona broń. Tu czaszki nam ukradli. Zauważyliście, że co przechodzimy przez portal, kradną nam czaszki i musimy na nowo zbierać? Co za życie. No dobra, no. Co poradzić? No co zrobisz? No nic nie zrobisz. No kurde. Wchodzimy w portal. Gdzie się pojawiliśmy? Tu. Potwory. Jakaś informacja na temat potworów. O fuck! Dostałem w mordę. Ale się... Kurde. Dobra, plecy mi zrobił grubas.
Podczas tych straszliwych zmagań między światami i w odmętach czasu piekielny wędrowiec odnalazł nikczemnika, którego imię tu nie padnie, lecz który swej herezji był wierny i sumu. Dał on zabójcy zagłady zbroję stworzoną w piekielnych kuźniach, potężną i wspaniałą.
Uuu.
Wziął więc zabójca tarczę i miecz o sile adamantytu i począł wyrzucać w pustkę wszystkich tych, których nie złamała jeszcze jego dzikość.
Uuu, muszę mieć tą zbroję. Rozumiecie to? Zbroja z adamantytu. Tu będzie, tu się drzwi powinny otworzyć. Czemu się nie otwierają?
Hmm, coś tu trzeba zrobić chyba. Wajchę pewnie pociągnąć. What the fuck? Że czekajcie, czekajcie. No niech ja to ocenię. Ocenię tutaj. No dziwne, tu nie możemy przejść. Tu niby też nie mo-, co to ma się wrócić? No w sumie można. Widzicie, takie jest życie, kurde. Jak nie możecie przejść, to się wróćcie, nie? Prawidłowo, kurde. To byli kiedyś mocarze dla mnie, teraz to są zwykłe leszcze. Ty w ogóle ja sobie tego perka muszę ustawić. Patrzcie, mamy te runy, nie? I teraz mamy tak, szybsze wykonywanie zabójstw chwały, zwiększa ilość amunicji. Mm, ja bym to zrobił i zamieniłbym to na strzelę standardową. O, to. Chodzi o to, że mamy... Dopóki teraz, y, dopóki będziemy mieli powyżej stu pancerza, y, to nam się nie zużywa ten. Nie zużywa nam się amunicja. Co właściwie powoduje, że fajnie było z tej broni sobie postrzelać, bo też będziemy mieli nieskończoną ilość. A, jesteśmy zajebiści teraz, ja pierdolę. O kurwa. Ale moc. Moc mocarza. To przyspieszenie też, ja myślałem, że ono tylko na bieganie na początku działa, ale widzę, że ono działa też na ten. No, co o tym myślicie? W tej sali jest dźwignia do ukrytego pokoju. Serio? Ale zobaczymy. Tego skurwysyna trzeba dojechać, bo to jest leszcz.
No nie taka ukryta ta dźwignia, powiem wam. Czy to działa na B F G? Nie, nie. Na B F G nie działa. Jest napisane, że tylko do normalnych broni działa oczywiście. Bez przesady. Dobra, mamy czaszkę. Zaktualizowano mapę. Tu, tu chyba nic nie ma. No tam był ten pokój na końcu, nie? Więc może on się otworzył. No jest. O kurde, patrzcie. No i co, i tyle? I... Dajcie spokój. Myślałem, że coś fajnego będzie. Żeśmy z Goniem powiedzieli, co o tym myślimy. No to jest fajne, no ale raz takiego easter egga zrobili, to po co drugi raz mi taki? Żółty mamy, tak? O, coś robimy, kurde. Mm. No, powiem wam, że nie wiem, co się stało zupełnie. Ale spoko. Może się portal inny otworzył. No, chyba się otworzył inny. To jest dobra w ogóle broń, bo ona powoduje, że oni nie mogą strzelać, nie? Bo są tak jakby... Widzicie, że się tak trzepią na boki. Może ten perk jest O P, powiem wam.
No i co? To jest najwyższy poziom trudności w tej grze. Jestem mocarzem! A nie, coś wyszło jeszcze. Fuck. Dziwne, że łażę po tym i jakby nie zbieram w ogóle tej amunicji, nie? Znaczy tego pancerza. Zebrałem coś? A nie, zbieram, dobra. Easy. Co za leszcze. Tu się coś otworzyło. Nowy punkt ulepszenia broni. Wiem, że są dwa poziomy trudności wyżej, no ale powiedzmy, że nie, dlatego nie dałem, że najwyższy, tylko trudny poziom trudności. Tak napisałem, bo wiem, że są wyżej, tylko że żeby je zagrać, to trzeba grę jakby powtarzać. Wiecie, o co chodzi. No nie da się jakby za pierwszym razem włączyć tych poziomów. A nie, widzicie, i piły na przykład już nie mogę mieć nieskończonej ilości, nie? Ty, ja tam dobrze zebrałem wszystko? No już nie wiem. Gdzie to było? Nie, to było tu. A, to wszystko jest porobione, dobra. Rzuć bombę, będzie rozpierducha. Nie no, ja dałem ten najwyższy, który mogłem chyba, bo później to już był jakiś, tak mi się wydaje. Nie, no nie mogłem chyba wyższego dać. Tamte dwa były zablokowane. Coś się stało. No zawsze coś nie tak. Ammo mi zaczęło schodzić. Nie wiem, czy zauważyliście.
U fuck. Dobra, no. Coś tu się kurde trzęsie. Będzie jutro, gdy wyjdzie Serious Sam cztery, to będziesz też streamował, może też. Tylko ostatni był zablokowany, to czemu ja nie wziąłem trudniejszego? Może wype- speniałem co, ale ten jest odpowiedni. Nie, no coś mi ściemniacie, kurde. Dobra, gdzieś mam iść, a tu. No dobra, skaczę, kurde. Tak ma być, to lecę. Zajebiście, jestem w kosmosie. O, fuck. Przejebane. U, ale szkielet zajebiście duży. Patrzcie jak wkruwa. Szkielet zajebiście duży. A to jest głowa do niego i to jest kręgosłup chyba. Tu jest... Jej, znalazłem sekret. Dobrze, że spojrzałem, bo bym go w życiu kurde nie znalazł. Hmm. Co na koszmarze? Nie, jasne, że nie będę tutaj, w ogóle nie będę w tą grę drugi raz grał. No wystarczy mi raz se przejdę. I mi wystarczy. No to będę na jakimś koszmarze pewnie jak się raz zginie, to ten... To się umiera na śmierć. A nie, możliwe, czekajcie, bo teraz mi się przypomniało. Rzeczywiście tam było, że dla super jakichś tam wytrwałych, coś tam, coś tam graczy, ten... Ale ja ją mogę zrobić teraz na trudniejszym poziomie, bo będę miał te wszystkie perki już, wiecie o co chodzi. Bo tak to jest w tej grze. Znaczy ogólnie mniej więcej ona chyba na tym polega.
Żeby ją po prostu przechodzić wielokrotnie. To jest zdalna detonacja, nie wiem. Dobra, jakieś tam upgrade'y robię. Te wszystkie, po prostu te wszystkie upgrade'y, które my zrobimy, będą, będą ten. Mm, będą później też działać. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tak to chyba było. Albo mi się zdaje, albo te demony właśnie już drugi raz widzę, że one ze sobą walczą, nie? Jeszcze z upgrade'em to w ogóle miazga. O fuck, ale dostaliśmy. O kurde. Cały pancerz mi zlazł, coś mi w plecy jebło. Dobra. Okej, jest elegancko. No i tyle. Porobiony na szybkości. Co, coś jeszcze? Powinny się chyba drzwi otworzyć, nie? A nie, jeszcze tu jest.
O fuck, tego nie widziałem. O nie! Kurde, jakby mnie załatwiły, niewidoczne są. O masakra. Się przestraszyłem. Eee, dobry wieczór, pi, pi. Piertek. Myślałem, że Piterek, a ty jesteś Piertek. Piertek, moi drodzy, to Piertek po prostu. Dobry wieczór, Piertek. Oczy to trzeba z daleka bić. Dobra. Zobaczymy. Mhm. No to nie wygląda za dobrze, jak takie coś mi dają. Czuję, że, czuję, że mnie będą klepać. To za węże. Kurde, brakuje nam dwadzieścia, żeby mieć full tego. U, moi drodzy. Zaktualizowaną mapę dostaliśmy wylewu. No i tu jest gdzieś ten tygiel, który musimy zdobyć. Czy będą jeszcze jakieś filmy z Tajlandii? O fuck! Będą filmy z Tajlandii, będą, będą. Tylko muszę je zmontować, a wiecie jak ja tyle streamuję, tak... O! Żuk? Przejebane. Chodź tu.
No. No. Ja go z takiej snajperki robię, którą mam na maksa ulepszoną i tylko dlatego mogę wbiegać i strzelać. Normalnie byś się tak nie da zrobić. O kurwa, co to jest? O fuck, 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 fuck. Eee! Nie wierzę, że on jeszcze się obudził. Kurwa no! Leż! Jest, w końcu. Boże, trzeci raz go musiałem dobijać. To jest ten tygiel? A nie. Boże święty. Nie mówcie mi, że drugi się zrobił. Szybko żuka trzeba zabić, zanim wejdzie do środka. O, w dupę. No chyba kurwa to jest żart.
Dobra. Mam tego robaka ze środka, czy nie? Dobra, zaorałem go, mam nadzieję. O fuck. Te są prostsze niż tamten. Dobra. Mam nadzieję, że już więcej nie wyjdzie ich. Dajesz, duś go, kurde robaka, wyrwij go. No i elegancko. Surprise, motherfucker, kurde. Jest ich więcej, żaden problem. O, patrzcie, mamy ten tygiel, którym się ten portal zamyka. Czy tam otwiera. O, to są rycerze jacyś. Uuu. Szacunek. No, i oni nam respekt, kurde. Respekt, ziomuś. Kurde. No, grubo, powiem wam. Tygiel. Tygiel to był, rozumiecie? Tygiel.